Witam serdecznie wszystkich medytatorów. Być może nasz energetyczny sposób na harmonizowanie świata przynosi rezultaty, bo proszę zwrócić uwagę, że bardzo dużo się zmieniło w ciągu ostatniego tygodnia, 10 dni, w języku, w deklaracjach. Powstaje nawet cała akcja na ten temat, żeby mówić swoje, ale nie obrażać. Więc znakomicie się to uładza. I dlatego też myślę sobie, żebyśmy to pokontynuowali w taki oto sposób, żebyśmy dzisiaj harmonizowali po to, aby stworzyć atmosferę przyjazną uczuciom, przyjazną dla uczuć, przyjazną dla odczuwania, atmosferę. Przeciwieństwem tej atmosfery przyjaznej jest agresja, krytyka, presja, zasady podporządkowania, zasady rządzenia, konflikt, tworzenie konfliktu, hałas, kłótnie, wymagania, upokorzenia, obwinianie, zastraszanie. Wszystko to jest przeciwne uczuciom. I gdy my rośniemy w takiej atmosferze, czy tworzy nam się taki świat, to nie wzrastamy, nie możemy wzrastać, ani nic nie może wzrastać, nie może rozkwitać. Chorują narządy wewnętrzne, nie ma komunikacji pomiędzy nimi. A nade wszystko choruje ta część, która czuje, tam gdzie jest serce, dusza, grasica. Więc proponuję, żebyśmy dzisiaj w ramach harmonizowania świata mieli taką intencję, przyjęli taką intencję tworzenie atmosfery przyjaznej dla uczuć.
Nie wiem jeszcze, jak to zrobimy. Niewątpliwie jednak to zrobimy. Najpierw dla siebie, potem dla bliskich, potem dla dalszych, dla dzieci, dla ludzi, dla natury, wszystkiego, co żyje. Zakładając, że to wszystko również czuje. Atmosfera przyjazna dla uczuć. Jeżeli Ci ten temat odpowiada, to proszę Cię, wybierzmy się razem w świat, aby go harmonizować z taką intencją. A zatem jak zazwyczaj, żeby mieć głęboki wgląd i kontakt z sobą, proszę Cię, zamknij oczy, jeśli chcesz. Sprawdź, czy wygodnie siedzisz. I sprawdź, czy w tej przestrzeni, w której jesteś, jest wygodnie, jest bezpiecznie. Tak, aby cały ten czas naszego wspólnego bycia razem, tworzenia, harmonizowania przeznaczyć tylko na to. W spokoju i w ciszy. Jeżeli tak jest, przenieś proszę całą uwagę na siebie. I proszę Cię, wyobraź sobie, że otacza Cię w tej chwili taka atmosfera wokół Ciebie, która jest przyjazna uczuciom. Jeżeli tak jest, jeżeli ona Cię otacza, to poproś ją przede wszystkim, żeby przeniknęła do Twojego wnętrza, żeby Twoje wnętrze doświadczyło atmosfery przyjaznej uczuciom. Nie emocjom, a uczuciom. Uczuciom akceptacji, spokoju, przyjaźni, uczuciom miłości, czułości, bliskości, ludzkim uczuciom, które być może nie są właściwe tylko dla ludzi.
Więc jeśli chcesz wypełnić swoje wnętrze tą atmosferą przyjazną dla uczuć i harmonizuj nią całe swoje wnętrze, powiedz jej: zapraszam Cię do siebie, harmonizuj mój wewnętrzny świat taką właśnie atmosferą przyjazną uczuciom. Po prostu harmonizuj. Właśnie tak. I gdy tak jest, gdy tak się stało, proszę Cię, abyś taką samą atmosferę, w jakiej w tej chwili jesteś wewnątrz i na zewnątrz, atmosferę przyjazną ludzkim uczuciom, w ogóle uczuciom, przyjazną uczuciom, przekazała tym ze swojej rodziny, którzy jej najbardziej potrzebują, bo jej nie mają, bo o niej zapomnieli. Tym, którzy są agresywni, wrodzy, hałaśliwi, nieszczęśliwi, chorzy, niedowartościowani, odsunięci. Harmonizuj tych swoich bliskich, dzieci, dorosłych i starych, starszych ludzi, a nawet bardzo starych, tą atmosferą, atmosferą przyjazną uczuciem. Po prostu harmonizuj swoich bliskich. Właśnie tak. Właśnie tak. Harmonizuj atmosferą przyjazną uczuciom. I gdy tak jest, gdy tak się stało, chodź powędrujemy razem z tą subtelną atmosferą przyjazną ludzkim uczuciom do naszej Arkadii na Wawelu. Czujesz subtelność tej atmosfery.
To jest atmosfera, w której się swobodnie oddycha, w której się czuje to, co czuje, w której się jest w kontakcie ze światem i wszechświatem. Chodź, zbierzemy się wszyscy tam i zharmonizujemy to miejsce najpierw atmosferą przyjazną uczuciom. Harmonizuj to święte miejsce atmosferą przyjazną uczuciom. Po prostu harmonizuj. I gdy tak jest, gdy tak się stało, gdy moc tej atmosfery powiększa się, proszę Cię teraz bardzo o szczególną uważność. Proszę Cię o przeniesienie z tego wzgórza atmosfery przyjaznej uczuciom do tych, którzy sprowadzają piekło na ziemię. Do tych, którzy je robią, tworzą, propagują, rozszerzają. Harmonizuj atmosferą przyjazną uczuciom tych, którzy sprowadzają piekło na ziemię. Właśnie tak. Gdziekolwiek oni są, cokolwiek oni robią, Twój umysł, który wszystko wie, znakomicie dotrze do tych istot, istnień lub ludzi, którzy zapomnieli o człowieczeństwie. I harmonizuj ich wszystkich atmosferą uczuć, atmosferą przyjazną uczuciom. Właśnie tak. Właśnie tak. I proszę Cię, aby z tego miejsca, z tego wzgórza wawelskiego, gdy atmosfera przyjazna uczuciom ma już taką dużą moc, jak czujesz i wiesz, Abyś przekazała, przekazał ją ludziom, których nazywają naukowcami, tymi, którzy tworzą leki, chemię i różnorodne zjawiska, które, jak widać, szczepionki nie służą człowiekowi, rozwojowi i wzrostowi. Harmonizuj cały świat naukowców, tych, którzy nie mają kontaktu z atmosferą przyjazną ludzkim uczuciom. Właśnie tak. Właśnie tak. Właśnie tak. I gdy tak jest, gdy tak się stało, proszę Cię, skontaktuj się z tej Arkadii, z tego wspaniałego miejsca, z tymi wszystkimi na świecie, którzy są obojętni na uczucia, tymi, którzy są obojętni, czy życie jest, czy nie, tymi, którzy gonią za pieniędzmi lub sławą. Harmonizuj tych, którzy są obojętni i tworzą broń, i tych, którzy są w stanie wszystko zniszczyć, aby mieć zyski, wpływy lub sławę. Harmonizuj atmosferą przyjazną uczuciom tych, którzy stracili z nimi kontakt. Właśnie tak. Właśnie tak. Właśnie tak. I proszę Cię jeszcze, gdy tak jest, gdy tak się stało, abyśmy się zajęli tymi, którzy działają w ukryciu, potajemnie, bez światła, w ciemności, w mroku.
ponieważ wydaje im się, że w tym się mogą ukryć lub wydaje im się, że do tego mogą nas wciągnąć, wessać. Harmonizuj atmosferą przyjazną uczuciom tych, którzy używają mroku. Harmonizuj, po prostu harmonizuj, aż stanie się jasne, co czynią. Po prostu harmonizuj atmosferą przyjazną uczuciom. Jak wiesz, atmosfery przyjaznej uczuciom najbardziej potrzebują dzieci. Te dzieci, które się jeszcze nie narodziły i te dzieci, które się już narodziły. Wszystkie dzieci, ludzkie dzieci, zwierzęce dzieci, psów, kotów i innych zwierząt. Dzieci, dzieci ptaków, dzieci ryb, dzieci stworzeń żyjących w oceanach, dzieci roślin. Harmonizuj wszystko, co potrzebuje tej atmosfery przyjaznej uczuciom do swojego rozkwitu, rozwoju, wzrastania i wielkości. Harmonizuj tą atmosferą takie światy, jakie uznasz za ważne, aby je zharmonizować. Właśnie tak. Właśnie tak. Energia nie zna granic ani przeszkód. Energia płynie poprzez wszystko, bo wynika z wszystkiego. Więc dzisiaj harmonizujmy energią przyjazną uczuciom.
I ja Ciebie proszę, z tych dalekich dali, po których wędrujesz i ze wzgórza wawelskiego, wróć do swojej przestrzeni i powiedz jej: Ty jesteś moją przestrzenią przyjazną uczuciom. I gdy tak jest, gdy tak się stało, dziękuję za to, co się stało. Dziękuję.